Witajcie, drodzy uczniowie. Zapraszam Was na lekcję rytmiki. Poproszę, żebyście otworzyli sobie zeszyty, przepisali lekcję oraz treść pierwszego ćwiczenia. Będziemy uzupełniać poniższy temat rytmiczny ćwierćnutami. Proszę popatrzeć, w jakim metrum zapisany jest temat rytmiczny. To jest metrum sześć czwarte. I proszę, może <clears throat> wykonamy sobie, nazywając odpowiednio wartości rytmiczne. Długa skrop, długa skrop, cała nuta z kropką. Długa ćwierć, długa ćwierć, cała nuta z kropką. Nuta na pięć miar ćwierć, długa skrop, długa skrop, cała nuta, długa, cała nuta z kropką. I posłuchajcie, jak to zabrzmi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak brzmi temat rytmiczny, a teraz będziemy zapisywać uzupełnienie y, ćwierćnutowe. I mamy pierwszą wartość, czyli półnutę z kropką, a zatem w ogóle proponuję, żeby pod każdą wartością automatycznie napisać pauzę. Tak to powinno wyglądać. O, żeby się już potem nie pomylić. Pamiętamy, że ćwierćnutą nie można uzupełnić ćwierćnuty. O, myślę, że to będzie takie czytelne.
Tak, mamy już pauzy. No to teraz przystępujemy do uzupełnienia. Półnuta z kropką brzmi przez trzy miary, a zatem trzy miary minus pierwsza, dopisujemy drugą i trzecią. I znowu to samo. Trzy miary minus pierwsza, a zatem wychodzi taki, takie rozwiązanie, że półnuta z kropką uzupełniona jest dwiema ćwierćnutami. Teraz mamy całą nutę z kropką, która brzmi przez miar sześć, sześć miar minus pierwsza, no to zostaje nam druga miara do uzupełnienia, trzecia, czwarta, piąta i szósta. O, staramy się jak najładniej, jak najestetyczniej pisać te ćwierćnuty. Tak, i teraz mamy półnutę, która brzmi przez dwie miary, dwie miary minus pierwsza, a zatem uzupełniamy tylko jedną ćwierćnutą. Tutaj tak samo. I cała nuta z kropką, no to jest pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć ćwierćnut, bo szósta jest pauzą, tak. O. Tutaj mamy drugą, trzecią, czwartą, piątą i szóstą. Pierwsza. Zamiast pierwszej jest pauza. O. I teraz jest nuta na pięć miar, która, no sama nazwa wskazuje, że nuta ta brzmi przez miar pięć. pięć minus pierwsza, pięć miar minus pierwsza, czyli mamy drugą miarę, trzecią, czwartą i piątą do uzupełnienia. Potem jest dokładnie tak samo jak w pierwszym takcie.
I teraz jest cała nuta, <clears throat> która brzmi przez, pomyślcie, tak, cztery miary, cztery minus pierwsza, czyli pierwsza i wpisujemy druga, trzecia, czwarta miara jest do uzupełnienia. Półnuta brzmi przez dwie miary, dwie miary minus pierwsza, pierwsza i druga miara. Uzupełniona jest ćwierćnutą i cała nuta z kropką, która już się tutaj poprzednio pojawiała, uzupełniona jest pięcioma ćwierćnutami. O. Tak. <clears throat> Teraz powinno to zabrzmieć następująco. Długa, długa, cała nuta z kropką. Długa ćwierć, długa ćwierć, cała nuta z kropką. Nuta na pięć miar, ćwierć, długa skrop, długa skrop, cała nuta, długa, cała nuta z kropką. W ten sposób można również grać. No i mnie jest troszkę trudno tutaj, ponieważ nagrywam jedną ręką, ale spróbuję. Uwaga.
Tak. Zachęcam Was do wykonania <clears throat> takiego uzupełnienia ćwierćnutami ćwierćnutowego w domu. A teraz drugie ćwiczenie. Należy poprawić błędy w poniższym temacie rytmicznym. Proszę się przyglądnąć, w jakim metrum ten temat rytmiczny jest zapisany. Jest to metrum cztery czwarte, czyli powinien odpowiadać jakby długości brzmienia całej nuty, bądź też czterech ćwierć nut. No właśnie, i mamy podskok, podskok i tutaj coś dziwnego. Coś dziwnego. Możecie jak najbardziej wziąć sobie czerwoną kredkę, bądź też zieloną, kolorową w każdym razie, do poprawy błędów. I tutaj brakuje zdecydowanie kropki przy ósemce. Mamy poprawiony. Mówię od razu, że w każdym takcie jest jeden błąd. Nie ma więcej błędów. W każdym takcie jest jeden błąd. I w takcie drugim mamy synkopę ósemkową, która zajmuje dwie miary taktu oraz półnutę z kropką. Tak, i to, ju-, to już się wydaje być za dużo, ponieważ dwa plus trzy to jest pięć, a mamy takt czteromiarowy, a zatem w najprostszy sposób przekreślamy po prostu kropkę i mamy, wychodzi nam synkopa ósemkowa oraz półnuta. Przyglądnijcie się taktowi czwartemu. Tak, coś tam jest nie, nie z tej parafii, bo mamy sasa hop i potem, potem się nam pojawia grupa szesnastkowa z taktów o ósemkowej jednostce miary. Sze, us, us się pojawia, a powinno być albo dwie ósemki, albo sasa hop. Czyli to już co wolicie, albo przekreślamy te dwie szesnastki i zostają nam wtedy dwie ósemki, albo przekreślamy ostatnią ósemkę i zostaje nam sasa hop. To może zróbmy, o, zróbmy tak. Oczywiście tej belki tu nie ma, czyli zostaje nam sasa hop po dwie, po dwie ćwierć. O. I w ostatnim takcie jest hop, sasa, hop, sasa, ćwierć.
Czy tu się wszystko zgadza? Ano nie zgadza się, bo jest za mało wartości. Hop sasa zajmuje jedną miarę taktu, hop sasa zajmuje jedną, czyli tu już mamy jeden, dwa, trzy. No i jeszcze potrzebujemy mieć jedną miarę wypełnioną. Czyli co można zrobić? Albo przerobić na przykład ćwierćnutę na półnutę, można, albo dopisać ćwierćnutę, jak najbardziej. Można dopisać pauzę na przykład ćwierćnutową, jeżeli ktoś ma na to ochotę. Ja chyba dopiszę ćwierćnutę. O. <clears throat> Tak, i teraz wykonamy. Czyli jest podskok, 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 ćwierć. Synkopa długa. Sasa hop, po dwie, po dwie, ćwierć. Hop, sasa, hop, sasa, ćwierć, ćwierć. I zachęcam Was do wykonania tego tematu rytmicznego. Może być z taktowaniem. Hmm, proszę, przepiszcie całą lekcję i dziękuję za lekcję. Do widzenia.